En kollektivtrafikk, komunikacja publiczna. Ruteplan, rozkład jazdy. Et tog, pociąg. En buss, autobus. En trikk, tramwaj. En bussholdeplass, przystanek autobusowy. En trikkholdeplass, przystanek tramwajowy. En T-banestasjon, stacja metra. En T-bane, metro. Siste stasjon, ostatnia stacja. En togstasjon, stacja kolejowa. En billett, bilet. En tur-retur-billett, bilet w dwie strony. En månedskort, bilet miesięczny. Enkeltbillett, bilet w jedną stronę. En returbillett, bilet powrotny. En forsinkelse, opóźnienie. Direkte, bezpośredni. Overgangsbillett, bilet z przesiadką.